Nie boimy się przede wszystkim.
Na której połowie gramy?
Na tej zaczynamy tak.
To jest lewy.
Podejmujemy odważne decyzje, przede wszystkim gdzie chcemy grać, w jakim kierunku.
Mam na imię Iwo i, nazywam, i mam na nazwisko Komorowski. I pierwszą bramkę strzeliłem z wolnego. O, odbiło się od muru.
Ja mam na imię Artur Tecla i strzeliłem bramkę, no bo miałem sam na sam i jeszcze jedną strzeliłem z rzutu rożnego na pustą bramkę.
Jestem Majki Szweda. No i najbardziej mi się w turniejach podoba to, że najwięcej gramy w piłkę nożną.
Podoba się, że jest, yy, są sędzie, jak ktoś skosi i jeszcze, że jest, do, jest dużo akcji i są, jest yy, dobra zabawa.
Nazywam się Cezary Budnik i najbardziej lubię w turniejach yy, się kiwać i wykonywać z autów i z rożnych.
Nazywam się Błażej Chmielewski i moim ulubionym piłkarzem ze Złotowa jest Jakub Wawrzyniak. Nazywam się Maciek Augustyn i najbardziej lubię piłkarza ze Złotowa yy, yy, gole.
Filip, chodź do mnie.
Trenerze, z kim będziemy grać? Mogę?
Odchyl się na...
Mogę Trenerze, mogę bronić?
Nie. To ja jestem trenerem i nie miej pretensji, bo ja Hugonowi każę grać tam, gdzie on ma grać.
Trenerze, a będę mógł bronić następny mecz?
I ty nie zwracaj mu uwagi, że tylko zajmij się swoimi działaniami w obronie i w ataku, tak? Okej, bo już strzeliłeś super dwie bramki i zacząłeś cały czas gadać.
I oni mają przewagę.
Bo nie ma miejsca na dyskusję. Mamy czas na to, żeby realizować swoje cele. I Hugo ma grać wysoko, a to, że go czasami minie piłka, czy podejmie próbę dribblingu, to nic.
Ja teraz będę tam. O ja.
My mamy zadanie nauczyć się grać w piłkę. Rozumiesz? I ja decyduję o tym, kto, gdzie, jak ma się zachowywać, okej? Śmigaj.
Zasłyszałam.
Gramy w piłę i cieszymy się graniem, tak? Pamiętamy. Słucham? Dobra, dawaj, próba.
Koszu! Warta! Go!
Kupciu, wchodzisz, dawaj. Brawo, Łukasz, super.
Witam serdecznie, z tej strony Grzegorz Kasak, prezes M L K S Sparta Złotów. Skąd narodził się pomysł na turnieje pod, że tak powiem, egidą Winter Cup Sparta? Narodziło się to w zamyśle takim, że po podpisaniu umowy z Pogonią Szczecin postawiliśmy na jakość szkolenia dzieci z naszej akademii i dlatego wprowadziliśmy turniej pod tą nazwą i zaprosi-, zapraszamy silne zespoły ekstraklasowe, żeby dzieci miały okazję uczyć się od jak najlepszych drużyn i zawodników gry jak na najwyższym poziomie.
Na wstępie jakby tutaj podziękuję też za, za zaproszenie tutaj na turniej. E, jakby jeżeli do-, dowiedzieliśmy się, jakie są zespoły, e, chcieliśmy sprawdzić właśnie też, jak my wyglądamy na tle, e, zespołów, z którymi no, jest nam się pewnie, e, trudniej spotkać, e, umówić na jakieś gry kontrolne, e, e, sparingi. E, jeśli chodzi o funkcjonowanie na, w naszej akademii chłopców z rocznika dwa tysiące jedenaście, to trenujemy dwa razy w tygodniu, e, i rozgrywamy gry kontrolne, sparingi, em, mecze turniejowe. Mm, staramy się zrobić to na pewno w każdym weekendzie, mm, jeśli nie raz, to dwa razy. E, na tą chwilę, jeśli chodzi o, o, o tą drużynę, która dzisiaj tutaj przyjechała, mm, to od sierpnia my rozegraliśmy około trzydziestu gier, ponad trzydzieści gier, e, czy w formie, e, gry z jednym przeciwnikiem, czy trójmeczu, czwórmeczu, e, czy wyjazdu na turniej. E, w naszej akademii funkcjonują dwie drużyny rocznika dwa tysiące jedenaście, każda z nich składa się z dziesięciu zawodników. Mm, w każdej, przy każdej drużynie jest dwóch trenerów, także mm, staramy się mm, maksymalnie, e, żeby trening był maksymalnie zindywidualizowany, żeby można zwrócić uwagę na szczegóły, żeby, e, intensywność tego treningu była bardzo duża. Generalnie mm, na każdym treningu mm, chcemy, żeby wszy-, większość środków była w formie, w formie gier, żeby zawodnicy, e, działali pod presją czasu, pod presją przestrzeni. E, także nad tym się przede wszystkim skupiamy.
Dziękujemy bardzo za te kilka słów i trzymamy kciuki, żeby tutaj kilku chłopców z tego rocznika kiedyś w przyszłości zagrało w pierwszej drużynie Kolejorza. Dziękujemy bardzo.
Mój rocznik dwa tysiące jedenasty, teraz ja trenuję od bieżące-, bieżącego sezonu. Wcześniej trenowali w Skrzatach i jakby tam była to otwarta, otwarta selekcja, każdy mógł się zapisać. Dopiero teraz mamy wyselekcjonowane zespoły. Tak naprawdę ten zespół mój tutaj rocznika dwa tysiące jedenaście to jest zespół drugi. Mamy też pierwszy zespół, mamy dwa zespoły, selekcyjny i naborowy. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o turnieje, to nie mamy jakiejś przyjętej liczby, że musimy grać w ileś, w iluś tam turniejach. Ja się staram ze swoim zespołem jeździć jak najczęściej na turnieje, teraz w tym okresie zimowym, a poza okresem zimowym mamy też ligę Z Z P N-u.
Mam, mam na imię Ksawer Zabawa. Trafiłem do Lecha dlatego, że mocno trenowałem.
Mam na imię Olek Rura i no... Ja trafiłem do kolejorza, bo byłem dobry, starałem się i trafiłem. I ja już na, w starym klubie już grałem od jak miałem trzy dwa lata, teraz mam osiem ogólnie. I no, mój najlepszy zawodnik to, nie wiem, Makuszewski, Tiba, Gitkier.
Mam na imię Hugo Dobicki. E, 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 powiem wam o tym, że e, żeby dostać się do Lecha, trzeba dużo trenować. Jak trenuję, e, trzeba trenować e, strzały do bramki, kiwkę, zwody różne. Lubię Tibę, bo gra na środku pomocy i ma dużo pił i ma dużo razy piłkę przy nodze.
Ma do... Poziom to jest mega mocny i nie wiem, czy jakiś mecz w ogóle wygramy. Ja mam nadzieję, że tak, chociaż jeden.
Max, a tobie jak się broni? Bo jesteś dobrym bramkarzem, ale tu dzisiaj jest ciężko. Jak ty to oceniasz?
Dobrze, ale niestety są lepsze zespoły od nas i, i wszystkie mecze przegraliśmy, ale jeszcze mam nadzieję, że wygramy coś.
Maciej, a, a jak tobie tutaj się podoba gra z takimi drużynami i, i, i gdzie jest, z kim było najtrudniej, powiedz?
Było z Lechem Poznań najtrudniej ten pierwszy mecz.
Aha, okej. A dlaczego najtrudniej? Co, o, dlaczego oni tak?
No bo oni byli tacy dobrzy.
No jak?
No, wygrali z nami cztery jeden.
Julek, słuchaj, a jak tobie, bo na wszystkich turniejach strzelasz dużo bramek, dzisiaj jest trochę gorzej, ale jeszcze zostało dużo, dużo czasu, ale bramki nie są najważniejsze, żebyście się dobrze bawili jest najważniejsze i żebyście dużo biegali, tak? Powiedz mi, jak ci się to wszystko tutaj dzisiaj podoba?
No dobrze, to nieważne, czy przegraliśmy, czy nie, ważna jest gra.
Okej. Okay. Hubert, strzeliłeś bramkę, ważną bramkę, jak ty to oceniasz?
No w sumie dobrze.
Tak.
Chociaż dobrze się bawimy.
Michał, teraz ty powiedz, jak tobie tutaj się ten turniej podoba i, i fajnie tutaj jest w Złotowie, czy nie?
Dobrze. Dobrze. E, przeciwnicy trudni, ale dobrze się gra.
Nie?
dwa tysiące dziewiętnaście.
Gratulacje. Gratuluję. Brawo. Piąteczka. Może być i lewa, jasne. Gratulacje, tak jest.
Mieliśmy.
Teraz poprosimy tych, którzy zdominowali dzisiejszy turniej, wygrywając swoje wszystkie mecze, a mecz pomiędzy sobą zakończyli wynikiem remisowym jeden do jednego. Także to są zwycięzcy dzisiejszego turnieju. Lech Poznań. Zapraszamy obie drużyny.
Wszyscy. Brawo. Szacunek wam się należy, brawo.
Jutro też na turniej słyszeliśmy, także...
Tak.